Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku z League of Legends. Gram sobie Vel'Kozem na midzie, a ze mną jest Implus,
Siemanko.
Lelo,
Szanowanko.
Bloody i Baltazar.
Cześć.
Nie ma.
Baltazar mi tutaj udostępnił konto, bo ma ładnego skina, mi zabrakło 500 IP. No i tak generalnie trochę sobie teraz właśnie grałem poprzednią grę Vel'Kozem i było całkiem fajnie. I mniej więcej już go troszeczkę opanowałem, czuję i w sumie go nagram. Jeszcze planuję nagrać go na saporcie. Chociaż nie wiem, czy to ma jeszcze jakiś taki sens. No i w ogóle jaki tutaj jest łob skin fajny. To nie mają. Kayle albo nie, tylko Kayle. Dobra, to zobaczymy, jak to sobie poradzę na Kayle. Raczej Kappa. Nie mam zbyt dużych szans na nią. Siema. Bum. Dobra, nieważne. Bogdan. O, może Bogdan nie... Ej, to jest lit. Same lity, a nie. Nieważne. Prawie, niewiele mi zabrakło. W ogóle tak moje pierwsze wrażenia odnośnie tego Vel'Koza to w sumie jest całkiem, całkiem okej, trochę się do niego przekonałem, ale i tak kontruję go troszkę meta, nie? Najpopularniejsze piki i no ciężko ma. Oh my god, Kayle bije, no. Ale ma świetną animację od ataku. Dobra, nie będę tego może, chociaż nie wiem. Bum.
Dzięki. Potrzebuję expo.
Bum.
Była dusza.
Co ona ma? Ona ma ciastka. Okej. Zobaczcie, jak już jest styrana trochę. Całkiem, całkiem. Teraz jest Melkiem, mógłbym ją poobijać jakoś?
Raka jest w krzakach, a nie.
Nie bardzo. Dobra, powinienem, ja zazwyczaj biorę w ogóle drugie E. Maksuję W. Tak jest mi zdecydowanie najlepiej. Okej. Łab, łab. Dobra, trzeba gulnąć potionka. Dobra, trzeba też używać tej pasywy, tylko ja jeszcze jestem początkującym, jeśli chodzi o tę postać i nie idzie mi to najlepiej. Ta postać jest dosyć skillerska, jak dla mnie. Nie jest taka, że za pierwszym razem będziemy totalnie kosić. Ale to w sumie dobrze. Ostatnio coraz więcej takich postaci jest.
Idę.
Mhm. Mam E. Dobra, to możemy coś zrobić. No zaraz głupio będzie tutaj puszować następną falę minionów. I będziesz mógł wyskoczyć. Albo będziesz mógł też bić się tak.
Bum.
Nice. Bariera?
Ej, Lelo, nie zabieraj mi farmy.
Dobra. A ja tak po raz...
Bariera OP.
Walnęłam niespecjalnie.
Bariera OP, no. Nie, bo ja biorę ciągle na niego barierę i myślę, że mi się przyda i ciągle żałuję, że nie mam Ignite'a. I tak mam mieszane uczucia. Nie wiem, kto to był. The fuck was that? Ej, jeszcze jak niektórzy nie wiedzą, to można te kół wcześniej detonować, nie? Taki protip dla początkujących vel'kozów. Dobra, ja się cofnę po Kielona. O, zium. Yo, ale epic. Ciekawe, jak wygląda. W ogóle jak macie Vel'koza, to musicie sobie kupić na nim Home Guard, bo wygląda przeepicko. Jak tak zasuwa. Wygląda całkiem śmiesznie, jak tam na bocie. Krab was bije. Dawaj, czel! Rozwalisz go. Jesteś mistrzem. Okej, ma ciasteczko kolejne. Bum. Puf. Sfarmimy to sobie. Pyk. It's easy as 1, 2, 3. Oh my god, ta wieża, jaki ma fokus porąbany. I po minionach. Dobra, i teraz chciałbym zarzucić jej jakimś kombosem. Okej, nie wyszło mi. Po prostu sobie uciekła.
Ja mam many, Lelo.
Idę.
Bum. Okej, dwa razy dostała, elegancko. Chyba wszedł jej true damage nawet. Może ją zabijesz?
Nie.
Nie. A, gramy w ogóle też właśnie, jak widzicie, dwóch Zedów, nie, to normal ze względu na to, że first picki, nie, Vel'kozy i ten. A naprawdę chcę nim pograć. Więc preferuję normale. Ach, nie trafiłem. Bo vel'koz może naprawdę fajnie sieknąć w sekundę, on wywala swoje combo. Okej, ja mam szósty.
Lol, ten Nasus miał milion potów.
Wow.
Ziom. Ech, niestety nie wbiło to. To miałbym wtedy szansę go jeszcze podobijać z autoataków, jakbym trafił teraz. Bo wybuchłaby pasywa, nie? A pasywa bije za jakieś... A, fucker.
Aj.
No. Dobra, ja się cofnę, nie? Ile bije moja pasywa? 85. A to w sumie zawsze coś. Jak się dobrze rozegra.
Idziesz na bota, Blady?
No, czekaj.
Nie, bloody!
Wow, te flesze. Ja flash Ignite.
No.
To nie przyjdziesz jednak na boku.
Nie no, jak wstanie, to przyjdzie może.
Flashowała.
<laughs> No spoko. Ale dobra, ona to jest jakiś tam... Pewnie składa tego Gunblade'a, nie wiem, co ona chce z tych książeczek.
Mający jest ten raki.
No. Bijamy go, ona go wychiluje, więc tak.
Blue masz.
Mhm. Kurde, bardzo chcę jej walnąć pasywa. O, boom. Ale to jest fajne. Nie, pasyw jest miodzio. Gdyby nie pasyw, tak szczerze, jakby ta postać miała jakiś gówniany pasyw, nie, to byłaby gówniana. Tak ogólnie postać useless byłaby, ale ten pasyw strasznie nadrabia. Jakby miał jakiś pasyw Syndry stary czy coś.
Idę.
Ja nie mam na razie latarni, bo zbierałam duszę. Czekaj, za 7 sekund.
Przyspieszyłem się to.
Multi jeszcze.
Jebs. Jebs. Ale to jest śmieszne. O. Oj.
Rivarda. Tutaj.
Co to?
Nie wiem, czy Z ci nie robi blue. Reda.
Aha. Co z tym blue buffem? Nie, nie robi, nie robi, bo on robi blue buffa. Ja właśnie o niego walczę, nie? O, panie. Coś tam trafiłem, nie? O!
Masz blue.
Dobra, Kayle. No fuckers. Fuck you! No nie wszedł w to! Bleh. Mój double kill, ja już tutaj chciałem dubla, nie? Ja już się czaiłem na dubla i wyszła kupa. Ale tylko blue im zgarnąłem.
Idę.
Zamiast blue i dubla. Ale wyszło i tak całkiem sympatycznie. Piesek.
Próbujemy go czy nie?
Raczej wątpię.
Piesosa, on ma dużo armora już, tak, że nie wiem, czy wam to wyjdzie.
I on ma milion potów non stop. On kupuje po 5.
No. Ej, ładnie stakuje chłopak.
No, co ma robić innego? Ja go nie mogę zabić, bo co go pobijam, to użyję potka. Albo flaszki. Nie mam go nawet jak zabić. O, chyba Z idzie. A, on już bije.
Ghost.
Ja cię zabiję.
Aha. Wiem.
Nie ma już many.
Bijemy go?
Kurde, trochę się pocę, jak tym gram.
Nie mam pasywki.
Fajna, sklerska postać.
Okej.
Pasywki, nie mam Q na pasywce.
Dobra, wystarczy. Flash no worth it.
Sorry, że killa wzięłam, ale Ignite'a rzuciłam na nią.
Spoko, ale ona chyba wleszła w twojego ulta, dlatego że się zabiła.
Nie, bo ja Ignite'a na nią rzuciłam, żeby się nie healowała.
A, no to spoko.
Pomocy! Dobra, nie żyję.
Ej, dajwujemy go?
Kappa.
Jak go złapiesz, możemy.
Nie, bo idzie tu Z chyba.
Kappa, kappa, kappa. Ale ten... Przynajmniej było blisko, nie? Nie wiem, czy to dobrze.
Zawracamy się, bo ja mam pełno golda, to na pewno też.
League of Riven.
O, dobra, nawet nie tego.
No to już jest. A, przynajmniej Z zgarnął killa, a nie Keja.
Mamy już.
Ojejku, jak Urgot jest wyfarmiony, on ma 105 minionów.
Mam 3K golda.
Ładnie.
No, Caitlyn ma 97.
Ej, to też ładnie. No tak dobrze farmię.
Ja już Bloodthirstera prawie, że mam.
Bo my siedzieliśmy na linii, oni też się w ogóle nie wracali.
Mhm, nie spoko. No tutaj robi jakieś YOLO akcje, nie?
A my tak siedzimy, farmimy. Ja coś złapię, rzucę sobie tarczę po duszę.
Mhm. Nie, bo zazwyczaj wiesz, jak gram, jak jest Urgot, to on odcina od farmy, ale widzę, że ten tak nie zrobił.
No to jest Diamond.
No tam Diamond.
Taki tam diamond.
Każdy może mieć Diamond już.
Dokładnie.
Wystarczy mieć pieniążka.
<laughs>
Komunii Świętej.
Jeb. No.
No taki dwunastolatek, co chcesz na komunie? No, boostowanie konta do Diamondu.
Diamonda.
Nie, moja dusza.
Okej. Fucking old Kayle, nie?
O, Z.
Mua. Broken shit.
Jego możemy zabić w sumie. LOL.
Co, jesteś tu gdzieś mała? Nie. To ja dociskam to.
Ten chłopak nie umiem się bawić.
Ty masz ulta?
Mam, ale... Teraz. Aj!
Może wpadnę coś do was?
Kurde, no wszystko poszło, nie?
No, Urgot ma full HP, to nie wiem, czy coś zrobię.
No on przed chwilą był na jeden autoatak Caitlyn, ale dostał ulta Soraki i heala jeszcze.
A, Soraka, no. No dobra. Ej, ale Sorakę może złapiemy. Ach.
No i heal, nie?
No. Dobra, Soraka nie żyje i jeszcze to ścierwo zabijemy może. Aj, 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 by zabrakło, nie? Troszkę.
No dobra.
Wybuchy.
Te wybuchy, nie? Fajny ten skin, łoby lecą.
Blue.
Śmieszne. O, to ja proszę.
No, ten podstawowy jest taki nudnawy. Wygląda jak glut po prostu.
A ten wygląda jak Montwa z Matrixa.
No.
No. <laughs>
No dokładnie, jak ten. Jak strażnik z Matrix. Ej, ja ginę. Dobra, przeżyłem.
Thank you. No spoko.
Myślałam.
Okej, to ja cisnę tą linię, żeby Kate tutaj traciła jak najwięcej. Ej, wiecie co? Z każdą grą, na początku ta postać mi się nie podobała, nie? Ale z każdą grą coraz bardziej. Coraz bardziej, nie? O kurde. Czemu to nie trafiło? Dobra, cówka, cówka, cówka.
Panuj ją.
Co ten Z? Bogdan.
Jestem tu.
What are you doing? Jeb. Jeb. Trzeba postawić tu trinkecika gdzieś. A może tutaj postawimy jednak. No, ej, dwóch nam idzie, okej.
Jestem tu.
To nas ma 279 stepów. Nie mogę jak odciąć od farmy.
No i co to wyszło z tego? Kupa wyszła.
Odsłońcie go. Dobra.
Nie ma Ignite'a.
Tego. Walka supportów, Lelo.
A ja nie miałem 11. Dziękuję, dobranoc!
Nice.
Madafaka! No, także tyle. Dawaj na bota biegniemy, Bloody.
Idę.
O, pomóżcie. O, dobra, już się wracają.
A, jeny.
Soraka poszła, Soraka na Drake'u jest.
Soraka odetniemy, no. Ja idę... Aha. No ja idę tutaj bezpośrednio na nią. LOL, zaraz mnie zabije banan! No spokojnie. Wszystko miałem pod kontrolą.
Drake'a.
Nie wiem, ja tu cofam.
Bijemy czy nie?
Mam mieszane uczucie. Dobra, teraz lecę. Ej, w sumie... Voice staff? Nie no.
Tankuj to.
Rabadaba. Tak. No tak będzie spoko. Jeszcze zonie trzeba złożyć na tym ścierwie, to dużo daje. Jak tam Susan, tylko Susana się boję, że on to wygra. O, on to wygra! 333 staki w 16 minucie to sporo w sumie.
Ja nic mu nie mogę zrobić.
No to się nie zapowiada, tylko że...
No bo Yasuo nie jest dobry na tanki.
No.
No nie, Nesło nie jest w ogóle dobry na topie.
Ale cię bije, Lelo.
Nie mam blue teraz, szkoda.
A ja zawsze jak widzę Zeda, to zastanawiam się, czy to jest Bloody, czy to jest...
No.
Bloody Maskino.
Ja wiem, ale jak na mapie patrzę, nie?
Tam skina.
Jak na mapie widzę. Kątem oka. Wow. I...
Mech, co ty robisz, wariacie?
Chował mnie.
Mech. Kurde, ta Kayle. Te uniki takie dobre, wow.
Biorą nam bota jak coś.
No, tutaj raczej bym nic nie zrobił.
Okej.
Kiedyś musieli nam go zabrać, nie?
Nie wiem, czy zabieranie mu wieży to jest dobry pomysł.
Ta, trzeba zabrać. Musimy to kończyć, nie? Bo to nie ma co grać. Ej, tu jest Kayle, nie? No nie żyje tutaj. Chyba żebym... What?
LOL!
Taki damage? No dobra. <laughs> Ej, tak... Ja już się...
Sypka, nie?
No, ja już się poddałem, nie? Ej, dobra, stwierdzam, że Vel'koz jest naprawdę strong.
Sypka OP.
Dobrze, Lelo.
Ty tu nie bój streszem.
Combo ma.
No powiedzmy.
Też król.
Odrzutem i tego dwa razy W. Trochę bije.
No panie, teraz to... W pierwszej grze to akurat wiesz... Jakaś tak kapa.
Nie wiedziałeś, że Q się zatrzymuje.
Ale jesteś nafidowany.
No.
Oj.
Ale Nasus też, to boli.
Weźmiemy tą wieżę? Weźmiemy, nie?
Ale we dwójkę z Bloodim go zabiliśmy.
Tak.
Ja to spoko.
Nawet we dwóch, jak będzie teamfight, to on się wytankuje i nikt nie będzie go bił, bo się nie będzie opłacało.
Chyba że Kayle tu przyjdzie.
To wiecie co ja proponuję, to snowballować, nie? Wiecie, tam teraz dalej, dalej, dalej coś tego jest i tyle.
Mida trochę pnijmy teraz.
Teraz będę miała naszą super szurelię, Adrian.
Ech, nie taki miałem plan. O właśnie, ciekawe jak wygląda ta animacja, nie? Na tym skinie.
Nasus chyba schodzi.
To po prostu masz metalowe te gówna za sobą.
Dziękuję. Dziękuję, dobranoc.
A nie, Nasus będzie brał topa, to my weźmiemy mida.
Dwa. I tyle. O, ja już tam jadę.
Pchajmy dalej.
Kurkot.
No, ja już tam jadę. Dobra. Dalej mida, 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 mida.
Mięty jak prosiak, nie?
No.
Ale tak szczerze na rankedy jakieś takie... Znaczy na razie ludzie nie potrafią na niego grać, nie? Ale jak się nauczą, to będzie trochę ciężko. Dobrze.
Dobra, bo Nasus wraca. A nie, on dalej puszuje.
No, nie, no dalej jest. Ale my i tak cofnijmy. Trzeba wybronić to.
Teraz Drake będzie.
Staki.
Siasaker. Uważaj tam, Caitlyn.
Wiem.
Okej, ja teraz Void Staff.
O, zrobiłeś mu Brave'a.
Wiem.
Bonus of them.
Niestety.
Blue jest.
No idę, idę, idę sobie zrobię. I teraz możemy iść topem, co wy na to? Żeby akurat Nasusa, żeby Nasusa trochę wkurzyć.
Jak na lato.
Możemy.
Myślę, że to nie głupi pomysł.
To Urgot tutaj puszuje. Ja nie mogę iść topem.
To ty broń bota, a my pójdziemy topem.
Dobra, ej, to ja poczekaj, wpadnę teraz tutaj. A, zobacz.
Ło, ile wardów poszło?
Łop, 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 dawaj szybko, nie?
No idę.
Dobra, masz dubla. Przynajmniej. Ja oddałem shutdown, ale ty masz dubla, więc...
Sraka.
No, ciocia Soraka. No to w sumie i tak. Okej, bo... Dobra, może niekoniecznie, bo na topie przegrywają.
Susan.
No, Susan trochę klepie, nie?
Staki.
Dawaj, jeszcze jeden autoatak.
Zabierz? Aj.
Jeden autoatak.
Brakło. Pół sekundy mi brakło.
Szkoda, że Lelo nawet mogłaby mu jebnąć raz.
Mogłabym mu jebnąć.
No ale jebła tutaj.
Tak, on jest do zabicia.
No, jest.
Nie no, nie przez Lelo.
No już nie.
Ej.
Tak.
Dobra, w poprzedniej grze złożyłem Medjaya i było dobrze, więc lecę jeszcze raz Medjaya i usiądę wygodniej aż.
Drake wstał.
Także to jest Chair Mode Activated. Lecimy na Drake'a. Drake top. Proponuję coś takiego skminić. Bum. Przytankuj ty, bo masz lifesteal, nie?
Lelo, proszę.
Czemu on mnie tak bije?
O.
A prawie w nią nie trafiłem.
Fucker!
No.
Wow. Flash.
No, ale to nie było worth it.
Corona? Smite'a nie ma.
Nie no, Baron to chyba nie jest dobry pomysł, jak oni wszyscy żyją.
Nie, możemy zrobić teraz. Co ty? Tylko nie wiem, czy mamy wystarczający damage, ale Caitlyn, szybko, szybko, nie idź tam jakieś głupoty robisz.
Smite'a nie ma.
Ja Windwalla postawię.
Window.
Szybko klepać to i będzie git. Zobaczcie, gdzie jest Sołaka? Gdzie jest Urgot? To jest free. Bloody, uważaj.
Uważaj, bo Windwall się skończył.
Nasze. Dobrze, i pięknie, pięknie, pięknie ich tyramy.
No.
Dobrze, i teraz dawajcie, może pójdziemy topem.
Nasus robił blue buffa.
Zrobił. Dobra, to proponuję teraz.
Ja idę bronić bota.
Recall, dobra. Jakoś do bazy.
Recallnę się, bo ja mam na pickaxa.
A to dobre zakupy, no spoko.
Plus 25 AD może zrobić nam grę.
Jak pacynki prawie.
Nie. Ej, inhibitor respawning soon, to akurat pójdziemy midem i potem przerzucimy się na inną linię.
Może będę miał tonsa w pierdol dzięki temu.
Zium. O, ale fajnie. Wyglądam tak samo jak na tamtym, nie?
No tylko nie masz obrzydliwych fioletowych macek.
Nie obrzydliwe, tylko urocze.
Chociaż no.
I oni w ogóle nie mają wardów.
Ale to my mamy dużo.
Na co komu wardy?
Na co komu mapa? Nadbiegam, nadbiegam.
O nie.
Soraka zultowała, czy nie?
Tak.
Tak.
Nasus się cofa.
Łob, łob.
Ja już biegnę. Flipin poczuć ich ze.
Dobra, ja... 70 sekund do ulta. Kolejnego, nie? Więc trochę słabo. Ale weźmiemy im to teraz.
Czemu to?
Dobra, i cofnijmy, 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 błagam. Teraz na jedną linię. Którą chcecie? Bot może.
Na topa.
Bot.
Bo to.
Bota?
Na bota bliżej.
Bota, bot. No, ja postawię tutaj wardzika jeszcze. Serdecznego. No teraz wszyscy.
Tędy szliśmy.
Nasus na topie jest.
No, Nasus na topie to my dociskamy to hardo. Bardzo, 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 bardzo hardo. Akurat będę miał ulta za 20 sekund, to na następną walkę pod ich wieżą, czy tam pod inhibem będzie, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Kayle już ma kolejnego. Ej, Nasus idzie, Nasus idzie, nie?
Suzan.
Ja tutaj spróbuję tego Nasusa.
Lol. Urgot mnie przerzucił pod wieżę.
Nice.
Pięknie.
To.
Pent.
Penta, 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 czel, penta!
Penta. Nie, nope.
Żeby ci wbili na twoim koncie.
No penta! Give
To nie jest prawdziwy cel.
me penta! Dawaj! A, nieważne.
Nie jest prawdziwy cel, by szedł przez cztery wieże.
No, ja bym poszedł, ja bym poszedł.
<laughs> Nie, nie, to nie ja.
No by...
Dobra, dawaj. What?
Soraka!
Ciocia Soraka, nie?
Soraka!
Ciocia Soraka dostała slowa na japę.
Hexa kill. Hexa kill.
Dobra, teraz cofnijmy się chyba, nie?
Lol. No ona zostaje za 3, 2, 1. Już.
Dobra, to cofka.
Tak, Nasus teraz pentaki.
Ja bo ja jestem w bazie.
Ja też. O, masz latarnię.
I?
Jest nasz blue buff.
Lol, Nusan. Jaki ty jesteś?
Taki nusan straszny, jak go malują.
Nusan jest mad. Ja mam zium.
Tu masz flipin.
Jest blue. Dobra, wiecie co, ja pójdę po Void Staffa, przyda mi się trochę teraz Magic Penów. I potem pyk, pyk, pyk i topa. Pchamy?
Teraz sprzedam tego czerwonego trinketa, no żadnego warda.
Zacznę pchać. Nie worth it.
No, i teraz jeszcze na full builda z zonie, fuck. Ej, ale naprawdę na nim się fajnie trzyma tego Medjaya, bo ciężko się przedostać
Nasus na topie.
do mnie. Ładnie.
Też UP.
Nasus ma solo game. What?
Dobra, to kończymy to po prostu i jebać tego topa.
No, dobry ult, bloody.
Takie place'y.
Ja mam ulti jeszcze.
Ja też!
To nie było twoje ulti?
Ja też, poczekajcie.
Nie, ja mam.
Nikt nie pochwali flesza i...
Napadła i reset.
Poczekajcie! Ja nie jestem taki szybki. No jakiego wyglądam. Dobra, do boju!
Masz.
Boom. Keppo. Pięknie. Fucking Nasus wszystko stankował, nie na Cade. Dobra.
Wybuchy.
Te wybuchy. Te emocje. Łab, łab. Dobra, GG. Także dzięki za oglądanie. Jak widzicie, postać jest naprawdę strong. Widzimy się może w następnym odcinku, jak będę grać na supporcie. Piszcie swoje jeszcze zdania, co o nim sądzicie po wyjściu. No, do zobaczenia, narka.
Arka.